Jezus, jak opornie! O kurde. Dobra, siema widzowie, dzisiaj jesteśmy znowu na enduro. Warunek jest dość śnieżny. Dużo jest śniegu. Jesteśmy ze Frankiem. I co, lecimy forfeature'a od góry. Ja tędy jeszcze nie jechałem, a jest tyle śniegu, że w ogóle trasy nie widać. Więc raczej będzie więcej gleb. No. Więcej gleb jak jazdę. Gdzie to leci? Tu? Nie wiem. Dobra, lecimy albo trasą, albo freeride'em. Nie do końca wiadomo. Ale śniegu. Dobra, chyba tu. Kurde, felek. Gdzie? Kurde. Ej, gdzie to może lecieć? Tu?
Ale zajebiście.
Nie, nie wiadomo te.
Może zrobię jakąś nową trasę, no raczej tu.
A to leci prosto, czy tu skręca? Chyba prosto.
Prosto, prosto.
Dobra. O, moje jajka. No nie wiadomo, gdzie to leci. Tu? Czy tam? <laughs> Nie wiadomo. Przysięgam.
Dawaj freeride.
No, chyba.
Tu, tu, tu chyba tu.
Nie wiadomo. Dobra, jedziemy teraz za Frankiem. Ach. Co? Gdzie to idzie? Nie mam pojęcia, mordo.
Można freeride.
Jedziemy chyba freeride'em już. Tak. Takie mamy wrażenie.
Na pewno pojebaliśmy trasę. Tylko pytanie jak bardzo.
O Jezus. No zobaczcie, ile tu jest śniegu. No. Trochę sporo. Dobra. No to jedziemy za Frankiem. Lepszą orientację ma. Mimo że też tędy jedzie pierwszy raz. I staram się tej kładki. Jezus, jak ślisko.
Ale to czuć jakie to śliskie, nie? Tak
No, <laughs> tu nie podjadę nawet.
Ej, ale tam
No tu zaraz będzie bardziej w dół. Jezus.
Brakuje mi dobrej opony z przodu, bo ten bieżnik już jest po sezonie całym. Jezus, jak opornie! No, tak połowicznie. Uślizgnęło już mnie. Kurde, teraz grip jeszcze mokry. Masakra jest. Jezus Maria, człowieku! Ten korzeń wygląda na bardzo śliskiego.
Zanim taką ofertę miałem. Gdzie to idzie?
Ja tam w drzewo walnąłem.
Ale zajebiste.
Jezus. Czy my dożyjemy zjazdu?
Ale to super.
Ta, chyba. Chyba. No, będzie śmieszny filmik. Nie z enduro, tylko snowduro. O kurde. Nie no, jak ja umiem jeździć po tym śniegu, przysięgam. Się nie da zatrzymać. No nie. Poza tym, tu nie, nie da się wyhamować. Może mogłem ubrać długi rękawek na ten śnieg. Dobra, przynajmniej miękko jest. Także git. Ten Franek to jakiś dobry jest w to enduro. Zresztą taki fun fact, on w zawodach jeździ enduro. O Jezus. Ja to się na razie tylko rozwalam. Ole ślisko! Tu jest składka, dobrze.
A ten napis tutaj się lotni.
Ale on jest pod tym śniegiem rozwalony strasznie i tam wystaje tylko belka. Jakby go podsypać, to by dało radę.
A mi, miłość doleciał, miłość doleciał i go tak wydupcyło, że się ścianę nie.
Aha. Dobra, lecimy. To już byliśmy na ostatnim odcinku. Tylko w lepszych warunkach trochę. Bo jest tak ślisko, co skręcam przodem, to lecę bokiem, nie? Jezus. No ta, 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 ta.
Przejdziemy prosto.
He?
Przejdziemy prosto.
Nie, no tam do tej drogi dojedziemy, nie? Dobra, dojechaliśmy do drogi. Lecimy na kolejną trasę. Hamulce nie działają, ale lecimy manualik. Ło! Ile śniegu poszło. Nic nie widzę.
Oj, nic nie widać naprawdę. Nie żartuję. To żółw.
Ja się, ja, jak się zmęczę, to się puszczę.
Dobra. Jesteśmy na kolejnej trasie. Czołowy. Ole hamulce dają. Jezus, jakie głośne. Ło, ło, ło. <laughs>
Mogłem wyhamować, kurwa.
No. Tu już znowu śnieg jest. Te. Posrany jest ten Karpacz. Biomy takie, że to... Dobra, ja jadę powoli.
One hour later.
Dobra, idziemy dalej. Już mam mniej tlenu w amorach. Jeszcze jest... Ło. Taki problem, że mam śrubki luźne na tarczy. I mi cały tak hamulec. Znaczy koło mi lata, nie? O, kurczę, się zaczepiłem. Dobra. Ło. Dobra, tu sobie przejdziemy. Mam za dużą przerzutkę, żeby potem przejechać. No, tu jest najcięższy element, bo jest ścianka. Też. Zresztą zaraz zobaczycie. Bo tego na YouTube jeszcze nie było. Jadę! Nie wiem, coś mnie odbiło. Ale ty, dobrze, że się tu zatrzymałem. Co mnie odbiło?
Ej, ja właśnie wyhamowałem na chwilę.
No, ja też bym wyhamował, ale coś mnie... O to chyba. Tu po tym błocie. I z tego.
Porysowałeś chyba amor.
Dobra, po śmiesznej glebie na tej ściance i po analizie nagrania też z telefonu wychodzi na to, że już straciłem tam kontrolę nad rowerem, bo tam jest właśnie taka kolejna z błotem. I przez to, że kliknąłem przedni hamulec, no to już tam straciłem kontrolę nad rowerem. Mnie uślizgnęło. Także jeszcze tutaj wam wrzucam klip z nagrania z telefonu.
Jak ty to?
I jedziemy dalej. Źle jadę. O. Znowu śnieg. Ten śnieg jest tragiczny.
No ja jeszcze nie mogłem w ogóle zjechać do tej jebanego rowu. Jechałem jakby tak po ściance i mi zaczęło koło dwa uślizgiwać. I wpierdoliłem w zaspę.
<laughs> Jesteśmy gdzieś na Grobowcu i lecimy na kolejną traskę. Tutaj trochę inny biom jest znowu. Co chwilę się to wszystko zmienia. Ale pewnie zaraz znowu będzie śnieg. Chociaż dobrze to wygląda. Obiecująco. Co?
Ja jadę, jadę, nagle patrzę, że ciebie nie ma, no to...
Ty, a tu w ogóle na krosach zjeżdżali z góry kiedyś. Tu na krosach kiedyś z góry zjeżdżali. To już w ogóle
Ale zajebiste.
nieźle. No tu jest, tu jest sucho w ogóle.
Traska i mój kolega się tu wypierdolił i przerysował całego Foxa tak Jeździło się.
O kurde. No tu jest inny biom. Skończył się śnieg. Niby prawie, no to już jest Miłków w sumie, nie Karpacz. Ale tam było tyle śniegu, a tu nie ma nic.
No.
Nieźle, nie?
Nagrywasz?
No chyba tak.
Zajebisty fragment. Tam możemy się nawet zatrzymać, żeby sobie nagrać.
No spoko, na luzie. Jadę, jadę, no. Jadę.
O kur...
O, tu jakiś...
Zajebiste.
To jest drop czy zjazd taki?
Fajna traska. No, wygląda spoko. Oj. Znowu śnieg.
Zajebiste.
No, bardzo fajna.
Ej, dobra, wiesz, za trochę jechałem na kiedyś.
Aha.
Ona, ona była opuszczona przez jakiś czas. Dalej trochę jest.
Opuszczona trasa. Ale bardzo fajna. Ja daję like. Wow. Co tu jest? Wow, też miałem aferkę. Pedałem walnąłem.
Co, lecimy? Chodź. Jedziemy na drogę. Ale powiedziałem mi.
O, wow, no właśnie, nie, nie lubię tego śniegu. No, co skręt to na tym śniegu to jest... Lecimy dalej tą trasę. O, fajnie. O. A to tu.
O, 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 o.
<laughs> Oj, rzeka. Ale fajna trasa.
Fajny ten wąwóz.
No.
Chcesz jechać prosto, taką dłuższą, czy w dół taką stroną? Krótką.
Jak wolisz.
Daj tą szybką, bo tak łatwiej pójdzie.
O! Oj, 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 błoto. Dobra. Jesteśmy na drodze w Miłkowie.
Trochę wolno jechałem, kurwa.
Do Żabki lecimy, co?
Co?
Do Żabki?
Tak, bo ja
Dobra. No to lecimy do Żabki. Dobra, Franek leci dropa. O, jest. <laughs> No, fajny, nie?
Nie.
<laughs> No jak nie? <laughs> Dobra, tam z Żabki przyjechaliśmy na spota. Lecimy sobie dropika i zwijamy. Dobra widzowie, dzięki za odcinek. I jeśli się spodobał, oczywiście dajcie like. Ja już w domu. Co? Jeszcze jutro strzelecka. Będziemy budować, bo rozwalili tam gapa i road gapa. No ale to zobaczycie jeszcze.